Organizacja pod nazwą Projekt Zgłaszania Przestępczości Zorganizowanej Korupcji wpadła na trop potężnej afery. Kilkaset firm słupów eksportujących ukraińskie zboże, a w tle międzynarodowi giganci agrobiznesu. No i zachodzi pytanie, czy to ma coś wspólnego z tym, że minister Telus złamał dane przez siebie słowo i nie ujawnił list polskich importerów? To mogą być w końcu potencjalni kooperanci firm należących, zakładanych przez grupy przestępcze na słupów. A czy teraz, jeżeli skali afery nie da się już zatuszować, ta lista zostanie odtajniona? Dlaczego minister Telus próbuje iść w niepoczytalność? Witam Was. Dla fajnopolaków, którzy zapewne zdążyli mi już napisać w komentarzu, że jestem ruską onucą. Otóż musicie wiedzieć, że organizacja O C C R P to międzynarodowa organizacja dziennikarzy śledczych, którzy stoją za raportami Pandora Papers, Panama Papers, ale śledztwa odbywają się na bieżąco. Jeżeli chodzi o dzisiejszy przypadek, to ukraińskie służby wytypowały osiemdziesiąt podmiotów, ale musicie wiedzieć, że siatka liczy kilkaset firm. Na potrzeby tego raportu szczegółowo omówiono tylko kilka przypadków. Wypowiadają się dziennikarze i politycy z Ukrainy, z Czech, Węgier, Słowacji. Pytanie, dlaczego nie ma tam żadnego polskiego polityka? Co wtedy robili? Artykuł jest naszpikowany tak dużą ilością informacji, że ja po prostu ograniczę swój komentarz i przeczytam wam najważniejsze wątki. Niech to będzie zachętą do przeczytania całości, a przede wszystkim do nagłośnienia sprawy. Podawajcie ten raport do organizacji rolniczych, do partii politycznych, które mają na sztandarach rozwój polskiej wsi. Otóż musicie wiedzieć, że Ukraina jest od lat okradana przez eksporterów zboża, więc dziwi ten upór, z jakim Władimir Zełenski forsuje eksport, z którego zyski są marginalne. Przynajmniej tak mówi ukraińska polityk. Większość obecnego eksportu zboża nie jest nawet bliska przyniesienia Ukrainie korzyści, jakie powinna przynosić, mówi Marian Zabłocki, ukraińska ustawodawczyni, która cztery lata temu podjęła własne śledztwo w sprawie rynku zboża. Żeby wam zobrazować skalę wałów, jakie tam odchodzą, tylko w ciągu pierwszych siedmiu miesięcy wojny Tylko na rynkach czeskim, węgierskim i rumuńskim doszły do równowartości około pół miliarda dolarów. Pytanie, jak to jest z polskim rynkiem? Dlaczego my nic nie wiemy? Dostępne dane, które obejmowały pierwsze siedem miesięcy wojny, obejmowały osiemdziesiąt podejrzanych ukraińskich firm. W tym okresie dostarczyły co najmniej jeden przecinek siedem miliona ton zboża o wartości czterystu dziewięćdziesięciu pięciu milionów dolarów firmom w Rumunii, na Węgrzech i w Czechach. Z ukraińskimi firmami zakładanymi na słupy handlowali również międzynarodowi handlarze zbożem, a także głównych międzynarodowych handlarzy zbożem, w tym C O, F C O International, Bunge, Viterra i Am Europa Holding. Są udokumentowane przypadki, gdzie przedstawiciele grup przestępczych przeprowadzali nabór na prezesów w szpitalach psychiatrycznych. Mężczyzna, który pojawił się w dokumentach jako właściciel jednego z tych importerów, powiedział dziennikarzom, że został umieszczony w szpitalu psychiatrycznym i skontaktował się z nim ktoś, kto zapłacił mu za umieszczenie swojego nazwiska w firmie. Wskazał innych pacjentów, którzy również byli wykorzystywani w ten sam sposób. Mechanizm jest tak prosty jak budowa cepa. Firma założona na słupa działa tak długo, aż nie przyciągnie uwagi służb. Ukraińskie śledztwo rozpoczęło się, gdy śledczy zauważyli, że duża liczba podejrzanych firm, w tym wiele nowo założonych, uchylała się od płacenia podatków, handlując zbożem wartym setki milionów dolarów. Dokumenty złożone przez prokuratorów pokazują, że setki firm wykazują oznaki fikcyjnego zachowania i unikania płacenia podatków. Są też rejestrowane przez niezidentyfikowane osoby. Pamiętacie temat sprzed kilku dni? Afera rozbudowy polsko-ukraińskiego przejścia granicznego, gdzie ukraińscy urzędnicy, pracownicy Ukraińskiej Agencji Celnej, czy jak to tam się zwie, ukradli polskiej firmie Unibep dokumentację i na jej podstawie rozpisują przetarg, który z dużą dozą prawdopodobieństwa jest już ustawiony. Minister Emilewicz powiedziała, że ta agencja to jest państwo w państwie i tutaj również jest potwierdzenie tej tezy. Ale dodatkowe szczegóły dotyczące handlu czarnym zbożem można znaleźć w raporcie opublikowanym w kwietniu przez Komisję Parlamentarną, który przedstawia ponury obraz ukraińskiej służby celnej. Służba nie sprawdziła właściwie ponad sześćset potencjalnie podejrzanych firm eksportujących zboże, o których została poinformowana przez Urząd Skarbowy, czytamy w raporcie. Firmy te miały ryzyko uchylania się od płacenia podatków, niezwracania na Ukrainę zarobków w obcej walucie zgodnie z wymogami prawa oraz prania brudnych pieniędzy.
To właśnie te czynniki sprawiły, że czarne ukraińskie zboże stało się tak tanie na europejskim rynku, powiedział dziennikarzom szef komisji, poseł Jarosław Żeleźniak. Powiedział, że takie przestępstwa prowadzą również do ogromnych strat dla budżetu Ukrainy. Jak myślicie, ile firm słupów czy firm prowadzonych przez pensjonariuszy szpitali psychiatrycznych jest na liście, której minister Telus niestety nie chce nam ujawnić? Firmy nie były systematycznie kontrolowane, czytam w raporcie komisji. Stwierdzono, że w niektórych przypadkach celnicy przesłuchiwali swoich dyrektorów, no w sensie dyrektorów tych firm, tylko przez telefon lub czat wideo i nie weryfikowali ich tożsamości. Komisja stwierdziła, że ponad połowa eksporterów nie złożyła żadnych zgłoszeń celnych, a większość z nich została rozpatrzona w ciągu dziewięćdziesięciu minut od ich otrzymania. Jednak deklaracja trwała zaledwie dziewięć minut. Setki firm założonych na słupy, służby tuszujące śledztwo i prezydent, który z uporem maniaka lobbuje eksport, z którego zyski wyciekają jak z dziurawego wiadra, a to jest tylko wierzchołek góry lodowej. W raporcie jest tego o wiele, wiele więcej, dlatego też odsyłam Was do całości, no i przede wszystkim zachęcam do podawania tego raportu dalej. Ludzie muszą wiedzieć. No i to tyle ode mnie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, czy tutaj, czy na portalu syp kropka t v od sypywania, czy na, karta, na kanale pobocznym, gdzie gram sobie w gry komputerowe, taki niszowy, jeżeli kogoś ta tematyka interesuje, to zapraszam, i śmieszno, i straszno, czasem dziwnie. <laughs> Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.